Cześć, dzisiaj jesteśmy w Lemur Parku w Rumii i są tutaj dwie główne zalety. Pierwsza to bardzo blisko Gdyni i druga, bo w Lemur Parku, jak sama nazwa wskazuje, są kangury. I lemury też są. Jest tutaj kapucynka, ma swoją klatkę, <gasps> swoją pieluszkę ma, bardzo przyjazna, ale może ugryźć, więc paluchów nie wkładamy. Są dinozaury. Jest Triceratops, Brachiozaur. Zawsze myślałem, że to T-Rex, ale bardzo mało wiemy o dinozaurach, więc to jest tak naprawdę allozaur. Można iść po śladach ludzi pierwotnych. I Australopitek to pierwsza forma w linii ewolucji człowieka. Potem był Homo erectus, a nie, wcześniej był jeszcze Homo habilis. No i Neandertalczyk. Jak brakuje wam przyjaźni i dotyku, to tutaj można się przytulić. I jest ostatni eksponat. Homo sapiens. Są też śmieszne lustra.
O, jaka ja jestem wysoka.
I ważna sprawa, do lemurów wchodzimy o pełnej godzinie i dzieci do trzech lat nie wpuszczają do środka. A z kolei dzieci do trzech lat mają wejście za darmo, ale nie do lemurów, bo do lemurów nie mogą wejść. Ostatnio popularne zagadki. A tu jest taki escape room. Tu jest labirynt. Trzeba znaleźć drogę do środka. Przydałby się dron, żebyśmy z góry widzieli. Dobra, można wejść na górę, jest taki mostek. I można obserwować. Są też kłady, które są dodatkowo płatne i kosztują chyba dziesięć złotych. Jest też główna atrakcja. Lemury.
Kto miał?
To rodzinka. Małe lemurki i mama lemur. Jest też taki, jak za czasów Mieszko, zamek, czy warownia, czy osada. No, można się przebrać nawet w strój rycerski. Można usiąść na tronie, zakuć się w dyby. Tutaj jest przebranie króla i siada się na tym tronie. A koronę można zmniejszyć.
Proszę bardzo.
Jest też kusza. Naciąga się. Chyba nie. Tutaj, nie, nie, nie. Patrz, o tak. Naciąga się. Celuje. Naciska.
Piłka ci spadła.
I piłka spada. Nie jest tak łatwo, ale są zapasowe na szczęście. Celuję, celuję, celuję. Naciskam. O! No i prawie, zabrakło centymetra. Mały rycerz czeka na swoją kolej, żeby wejść na arenę.
Tam są różne przebrania. Arena walk. Walczą dwie rycerki ze sobą. Jedna z gofrem w ręce. Mała tarcza. Tutaj też jest tarcza. Jest też oręż do wyboru. I jest też średniowieczna prognoza pogody. Kamień mokry deszcz, kamień suchy nie deszcz. Biały kamień śnieg, nie widać kamienia mgła, kamień w ruchu wiatr, nie ma kamienia tornado, dwa kamienie, pora spać. Do królików można wchodzić, bo są też króliki. Tylko można kupić karmę sobie w automacie z karmą. No i można wejść o pełnej godzinie, tym razem się udało wejść do klatki.
Malutki ogonek.
Chcesz go na głowę?
Chcesz, żeby ci wszedł na głowę? Uwaga. Co myślisz? Czy to za dużo? Za dużo.
No i jest lemurek mały. Nie za duży. A do klatki z lemurami można wejść tylko raz, jak się dostanie żeton. I to w sumie jest fajne, żeby ich za bardzo nie męczyć. Jest też klockoland. Dużo klocków. Można sobie układać takie duże klocki Lego. Są też te trampoliny z asekuracją. Podnosimy. Skacz!
Nóżki się odbijają. O, lecisz w powietrze.
O. <laughs> No i nawet takie małe, trzyletnie bobaski mogą się bawić w trampolinę na uwięzi. Dmuchańce też są. W kształcie rekina. Wszystko w cenie. Poza kładami, tak jak wspomnieliśmy wcześniej. Jest też taka wielka, wypasiona piaskownica. Nasza gwiazda ocenia dziewięć na dziesięć. Jest też minigolf. Mogę teraz ja? A to musisz się odsunąć, wiesz, żebym ci w główkę nie trafił. Teraz ja, dobra? Kuszący jest wiatrak jednak. Najbardziej. Jest też krowa, którą można wydoić. W Lemur Parku mają też mini zoo, oczywiście poza lemurami i kapucynką. Mają kozy, mają też kangury, takiego naturalnego i albinosa. Są też surykatki. Marmozeta białoucha. Od razu poznałem. Są też kotki, takie dachowce. Serwal afrykański. Trafiliśmy na karmienie kangurów. Dostaliśmy bilet.
Ty dasz.
Chyba ja chyba chcę jeść. Pod dachem jest też agama brodata. Mgiełka dla leg legwana zielonego. Pyton królewski. Patrzcie, jaki wielki pyton tygrysi. Hit.
I z wężem można sobie zrobić sesję zdjęciową. Kolejka do węża długa, więc damy mu odpocząć. Kozy można karmić. Bardzo głodne były, aż się rzucają na jedzenie, ale nie gryzą. Najważniejsze, że nie gryzą. I to, co lubią bobaski najbardziej, małpi gaj. Podsumowując, dla dorosłych piętnaście minut zabawy, bo zwierzęta, lemury i w sumie tyle. A dla takich szkrabów trzy, sześć, dziewięć lat, no to cały dzień praktycznie. I to by było na tyle. Jeżeli materiał się podobał, to dajcie łapkę w górę i zostawcie suba. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!